Numer dziesięć, kapitan drużyny Konrad Wysocki. Numer pięć, Aaron Siel. Z numerem sześć zagra Daniel Kicker. Numer siedem, Giedrius Gustas. Z numerem osiem, Michał Chyliński. Numer dziewięć, Artur Mielczarek. trzynaście, Michał Gamiński. Z numerem czternaście, Michał Jankowski. dwadzieścia dwa, David Jackson. dwadzieścia pięć, Ronald Moore. pięćdziesiąt dwa, Dallas Lauderdale oraz numerem pięćdziesiąt cztery, John Edwards. Trenerem drużyny P G E Turów Zgorzelec jest pan Jacek Winnicki. Asystentami trenera Winnickiego są Mariusz Niedbalski oraz Edward Szak, dyrektorem klubu numer pięć, Marek Piechowicz. Numer trzy, Artur Barski. Numer dziewięć, Michał Łapka. Z numerem dziesiątym, Piotr Pyszniak. Numer trzynaście, Damian Aniszewski. Numer dwadzieścia jeden, Dariusz Łyka. dwadzieścia cztery, Bogusz Bogatowski, przyjmujemy brawami. Przemek Karnowski. dwadzieścia pięć, Marcel Garnier. trzydzieści trzy, John Wheeler. trzydzieści cztery, Ricky Starks. Trenerem Siarki Jezioro Tarnobrzeg jest pan Dariusz Szumiak. Jego asystenci to Arkadiusz Łapka, Michał Stępień. Dyrektorem klubu jest pan Bogusław Franek. Odnowę biologiczną prowadzi fizjoterapeutka pani Hanna Małek. Brawami przywitajmy trójkę sędziowską. To Trzy punkty dla P G E Turów, Aaron Zen. Spotkania prowadzenie dla gości. Trzy punkty. Oczywiście zmiany w drużynie P G E Turów na parkiecie Michał Kamiński oraz numer dziesięć kapitan drużyny Konrad Mysłowski. John Diller. Kolejne punkty dla Giedrius Costa. Zakończyło się spotkanie pomiędzy Turowem Zgorzelec i Siarką Jezioro Tarnobrzeg. Zwycięstwo gości, serdeczne gratulacje dla trenera Jacka Winnickiego i jego podopiecznych.
Gratuluję zawodnikom tego zwycięstwa. Zdawaliśmy sobie sprawę, że to może być ciężki mecz dla nas. Na pewno Siarka Jezioro Tarnobrzeg chciała się jak najlepiej zaprezentować. Bardzo mocno walczyli, byli, my nie potrafiliśmy do końca, my nie potrafiliśmy do końca złapać takiego rytmu grania, takiej w pierwszej połowie nie trafiliśmy na niewiarygodną ilość rzutów spod kosza. I, i nawet prowadząc w pierwszej połowie siedmioma, siedmioma punktami, nie udało, mimo że, znaczy nawet prowadząc siedmioma punktami, nie, nie, nie trafiliśmy mnóstwo rzutów spod samego kosza. Nasi wysocy gracze pod względem skuteczności naprawdę dzisiaj się nie popisali. I dużo było takich sytuacji, gdzie mogliśmy spokojnie przełamać mecz. No, my tak naprawdę, mimo tych wszystkich zwycięstw, to my cały czas uczymy się naszego rytmu gry. To jest nasz największy problem, ponieważ nam się wielokrotnie zdarzało w poprzednich meczach, że grając mm, naprawdę przez większą część spotkania dużo lepiej, nie potrafiliśmy kontrolować spotkania. No tutaj to nie można powiedzieć, że, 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 że żeśmy tego spotkania nie kontrolowali, ponieważ był tylko koniec trzeciej kwarty, kiedy zespół z Tarnobrzega wrócił do gry na dwa punkty, ale potem bardzo dobra czwarta kwarta, skuteczna i to zupełnie inaczej otworzyło, otworzyło nasze granie. Także jestem bardzo zadowolony, mecz jest ciężki, w dalszym ciągu popełniamy, Popełniamy, popełniamy też błędy, tak, ale dużo błędów wynika z, z szerokiej rotacji. My musimy grać szeroko, szykujemy się do gry w pucharach europejskich, musimy wykorzystywać wszystkich graczy, także taki sezon jest długi. Cieszę bardzo się, że wygraliśmy, ponieważ każde zwycięstwo na wyjeździe jest bardzo ważne.
No, muszę powiedzieć, że e, bardzo ciężki mecz to był dla nas. Trzy, trzy kwarty graliśmy e, prawie w, w, na, na tym samym poziomie. Um, I udało nam się w tej czwartej kwarcie jeszcze, e, jeszcze to, trochę lepiej zagrać. Um, Siarka ma bardzo dobrą drużynę. E, te chłopaki walczą do końca i, i jak, jak trafią dwa, trzy rzuty, to e, nigdy nie wiadomo, co, co się stanie w, w takim meczu. Um, więc e, no, cieszę się, że, że wygraliśmy pod koniec. Um, myślę, że parę drużyn tutaj jeszcze, jeszcze przegrają mecze, bo no, naprawdę ciężko tutaj jest, jest grać. Um, no ale dla nas teraz jest ważne, że mamy sześć zero, sześć zwycięstwów i następne trzy mecze będą w domu, więc um, jak coach już powiedział, szukamy, szukamy dalej nasz, naszą rotację, nasz, nasz, naszą koszykówkę, nasz rytm, um, ale myślę, że e, znajdziemy go. Dziękuję.
Mieliśmy jakiejś wybitnej obrony, ale nasza obrona jest na dobrym poziomie. Nasza obrona funkcjonuje, popełniamy czasami błędy na pewno, ale nie można mieć pretensji zastrzeżeń do naszej obrony. I też nie można tak, to zabrzmi paradoksalnie, to nie chodzi o, o to, że mamy pretensje do naszego ataku. Chodzi o rytm grania, kiedy zagrać szybciej, kiedy zagrać wolniej. Ale w dzisiejszym spotkaniu, w dzisiejszym spotkaniu szwankowała skuteczność spod kosza, z łatwych pozycji. I był taki moment, że nagle w pierwszej połowie, w drugiej kwarcie, kiedy graliśmy bardzo dobrą obronę, zatrzymaliśmy zespół z, z Tarnobrzega na siedmiu punktach, ale sami rzuciliśmy jedenaście, ponieważ nie atakowaliśmy kosza, nie atakowaliśmy spod kosza, zaczęliśmy rzucać za trzy punkty. I cała nasza gra opierała się na rzucie za trzy punkty, co z kolei natychmiast spowodowało, że te rzuty były niecelne. I to jest tak, taki styl grania ma, ma Siarka Tarnobrzeg. Piłka się odbijała, dalekie rzuty, daleko, oni zbierali piłkę i pchali szybki atak, bo to jest jakby ich, wiadomo, że to, było, że to była ich szansa. Dla mają zawodników amerykańskich, którzy w ten sposób funkcjonują. Ale ogólnie jeżeli chodzi o obronę, obrona jest dobra w naszym wykonaniu. Wszystkie, wszystkie mecze i nad tym bardzo ciężko pracujemy. Nawet jeżeli jak przychodzi taki dzień jak dzisiaj, to jeszcze na tyle mieliśmy siły w czwartej kwarcie, że udało nam się no, zdominować ten mecz w czwartej kwarcie.
Wspomniał Pan przed chwilą o tej skuteczności. Właśnie przy tej skuteczności jednak ta walka na tablicach, gdzie no zdecydowanie też wygraliście tą walkę.
I tutaj niczego nie ujmując zespołowi z, z Tarnobrzega. I, i to jest bardzo dobry zespół, ale cele tych zespołów są różne. Inne cele ma Siarka Tarnobrzeg w tym sezonie i inne cele ma Turów Zgorzelec. Także na to też trzeba brać pewnego rodzaju poprawkę. Mecz był zacięty, widać było, że bardzo się zespół z, z Tarnobrzega starał i my musimy sobie zdawać z tego sprawę, że przeciwko nam wyrobiliśmy już sobie taką markę, że przeciwko nam każdy gra tak, że każde zwycięstwo z nami jest już sensacją prawie. Że, także my musimy starać się chodzić twardo po ziemi i grać naszą koszykówkę, bo my na tą chwilę nie udowodniliśmy jeszcze, że y, możemy grać czterdzieści minut równo w lidze.
Jeżeli nie ma pytań, serdecznie dziękujemy.
Zawodnika również krótka ocena meczu w kilku zdaniach.
Może w jednym wygrali mądrzejsi po prostu, lepiej grający, rozumiejący koszykówkę, to wszystko.
No, można powiedzieć, że całe spotkanie trzymaliśmy się tam na niedużej różnicy punktów, a w sumie czwarta kwarta zaważyła o tym, że przegraliśmy w sumie wysoko. Więc wynik końcowy mógłby świadczyć o tym, że, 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 że wygraliśmy bardzo słabo, ale tak naprawdę rywal był w zasięgu, w naszym zasięgu. Przegraliśmy na własne życzenie.
Jeżeli są jakieś pytania, zapraszamy.
Przestraszyliście się rywali w czwartej kwarcie, bo tak to wyglądało.
Jeszcze raz.
Czy przestraszyliście się rywali w czwartej kwarcie?
Nie, ja myślę, że nie przestraszyliśmy się, po prostu popełniliśmy mnóstwo błędów, niedogadanie w obronie, niecelne rzuty, szalone penetracje.
Ja do trenera mam pytanie. Dzisiaj ta obrona wyglądała całkiem dobrze, jak pan zadowolony z gry w obronie?
Ja się nie zgodzę do końca. Nis, niższy wynik przeciwnika bardziej wynikał z ich mądrości taktycznej i rozgrywania długich i spokojnych akcji niż z naszej dobrej obrony. Nie robimy postępu w defensywie, to znaczy błędy się powtarzają z, z meczu na mecz. Może trochę to wynika z tego, że, że od początku sezonu praktycznie w czwartek czy w piątek zaczęliśmy dopiero pierwsza podstawowa dziesiątka była razem. Od dzisiaj jest zakaz kontuzji. Ci, którzy mają kontuzję, mogą wyjeżdżać do domu, bo już mam tego potąd. Nie da się pracować po prostu ciągle z ośmioma, dziewięcioma, siedmioma zawodnikami z podstawowego składu. Yy, tak jak mówię, no, yy, podstawowe błędy, te fundamentalne, na których się opiera koszykówka, nie są poprawiane. To jest defensywa solidna, to jest zastawianie po rzucie, zbiórka na własnej tablicy. Pick and roll dzisiaj odgrywa niesamowitą rolę w koszykówce, nie ma postępów w obronie i tak dalej, i tak dalej. No, nie jestem zadowolony z tego, co, co, co oglądałem w dniu dzisiejszym.
Trenerze, wszyscy mówili tutaj trenerzy, którzy byli, że, że z siarką się nie wygra atakiem, no a dzisiaj ten atak zawiódł. Zdecydowanie, no, słaba skuteczność.
Co zrobię? Mogę spróbować jeszcze doprowadzić do porządku i na drugą... No, ja, ja też teraz bym wyszedł na czystą pozycję i nie trafił, obiecuję. Też potrafię nie trafić. Od tego są zawodnicy, za to biorą pieniądze, że jak mam otwartą pozycję czystą do rzutu, no to powinien wziąć i rzucić ja niby sto procent, no ale jak na treningu jest siedemdziesiąt osiemdziesiąt, dlaczego na meczu jest dwadzieścia, nie wiem, osiemnaście. To jest kwestia skuteczności. W miarę rozpoczynamy dobrze, bo się są skoncentrowani na tym, co mają robić. Później znowu wracają stare nawyki, im dłużej w las. Indywidualne akcje, szukanie punktów. Może gracze chcą się rozliczać przez punkty, że w gazecie, może nie piszcie punktów w gazecie, proszę was, kto ile zdobył. Piszcie, kto zebrał, kto asystował. Olejcie punkty. Takie, taką mam prośbę, bo, bo tak to wygląda, że jak facet przez kwartę nie rzucił punktów, to później to się odbija na zespole, bo próbuje sobie odbić, nadgonić to, no bo to jest jego przyszłość, no, tak mi się wydaje, no, jedno z drugim.
Mieliście też chyba dzisiaj problemy z konstruowaniem akcji. Miller był mocno kryty. Często no, problemy z wyprowadzeniem piłki spod własnego kosza. Turów krył, Turów krył na całym boisku, no i to był problem chyba też. Sporo strat.
Znaczy głupich strat, bo straty, strata straci nierówna.
Mhm.
Jeśli strata jest w ataku i możemy zorganizować obronę, to jest ok. Natomiast jeśli podaje się przeciwnikowi na kontrę, jest to taki brak odpowiedzialności. No, myślę, że to ciągle brak dorosłości w tej drużynie jest. No, to jest taka drużyna nie wiem, bez, bez, jeszcze bez rutyny niestety. No, zobaczymy, będziemy budować. Nie wykorzystują Marka, który jest w dobrej dyspozycji w tej chwili. Nie można na nich tego wymusić. Nie wiem, bo zawsze jest to trudne, jeśli grupą przewodzącą są obcokrajowcy, ale, ale działają jakby przeciwko sobie.
Jeżeli nie ma pytań, dziękujemy serdecznie.